Otwieram dwunastą sesję nadzwyczajną Rady Gminy Brzuze. Witam serdecznie na dzisiejszej sesji obecnych Państwa radnych. Witam pracownika obsługującego sesję. Szanowni Państwo, proszę o przyciski i wciśnięcie przycisku informującego o zalogowaniu się do systemu. Dziękuję bardzo. Stwierdzam kworum. Odczytam porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy otwarcie. Punkt drugi stwierdzenie kworum. Punkt trzeci przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty przyjęcie protokołu z jedenastej sesji z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Punkt piąty wybór sekretarza obrad. Punkt szósty podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Rady Gminy Brzuze. Punkt siódmy podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy na wynajem pomieszczeń użytkowych usytuowanych w budynku parowozowni w Ostrowitem, stanowiącym własność gminy Brzuze oraz części gruntu przed tym budynkiem stanowiącym własność Skarbu Państwa w użytkowaniu wieczystym gminy Brzuze. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy na dzierżawę części działki położonej w miejscowości Ostrowite. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto siedemnaście łamane przez zero pięć z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez dziewięćdziesiąt cztery łamane przez zero cztery z dnia trzydziestego września dwa tysiące czwartego roku Rady Gminy Brzuze w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty za jeden metr kwadratowy pasa drogowego dróg gminnych położonych na terenie gminy Brzuze. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia gminy Brzuze do realizacji programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwadzieścia. Punkt dwunasty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu osłonowego Teleopieka dla potrzebujących mieszkańców gminy Brzuze na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Punkt trzynasty. Sprawy różne i punkt czternasty. Zakończenie obrad dwunastej sesji Rady Gminy Brzuze.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby się odnieść do porządku dzisiejszej sesji? Nie widzę, więc przegłosujemy porządek. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanego porządku, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek dzisiejszej sesji został przyjęty jednogłośnie. Przystępujemy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z jedenastej sesji Rady Gminy Brzuze z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Protokół był wyłożony. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi co do treści zawartej w protokole? Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu w wersji przedstawionej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przystępujemy do punktu piątego. Wybór sekretarza obrad. Funkcję sekretarza dzisiejszej sesji będzie pełnił radny Jan Wawrzyński. I przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Rady Gminy Brzuze. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści tej uchwały? Nie widzę. Odczytam projekt uchwały i przegłosujemy go. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Rady Gminy Brzuze.
Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się plan pracy Komisji Rady Gminy Brzuze na rok dwa tysiące dwudziesty stanowiący załączniki do niniejszej uchwały od numeru jeden do numeru pięć. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącym komisji. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I w króciutkim uzasadnieniu na podstawie artykułu dwudziestego pierwszego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym stałe komisje Rady zobowiązane są do przedłożenia Radzie Gminy rocznych planów pracy. W związku z powyższym podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnione. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta. I kolejna z dzisiejszych uchwał. Uchwała w sprawie podjęcia uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy na wynajem pomieszczeń użytkowych usytuowanych w budynku parowozowni w Ostrowitem stanowiącym własność gminy Brzuze oraz części gruntu przed tym budynkiem stanowiącym własność Skarbu Państwa w użytkowaniu wieczystym gminy Brzuze. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści tej uchwały? Nie widzę. Odczytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie uchwały na wynajem pomieszczeń użytkowych usytuowanych w budynku parowozowni w Ostrowitem stanowiących własność gminy Brzuze oraz części gruntu przed tym budynkiem stanowiącym własność Skarbu Państwa w użytkowaniu wieczystym gminy Brzuze. Rada Gminy Brzuze uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na wynajem pomieszczeń użytkowych o łącznej powierzchni stu czterdziestu pięciu metrów kwadratowych usytuowanych w budynku po byłej parowozowni w Ostrowitem oraz części placu o powierzchni czterystu sześćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych. Budynek usytuowany jest na działce o numerze ewidencyjnym siedemdziesiąt pięć łamane przez dwadzieścia w Ostrowitem, stanowiącej własność Skarbu Państwa w użytkowaniu wieczystym gminy Brzuze. Paragraf drugi wyraża zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy najmu, o którym mowa w paragrafie pierwszym.
Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierzyć wójtowi gminy Brzuze. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I w krótkim uzasadnieniu przedmiotem niniejszej uchwały jest wynajem pomieszczenia magazynowo-garażowego oraz pomieszczenia warsztatowo-garażowego o łącznej powierzchni użytkowej stu czterdziestu pięciu metrów kwadratowych znajdujących się w budynku po byłej parowozowni w Ostrowitem. Ponadto wyraża się zgodę na użytkowanie przez najemcę części placu yy, przed budynkiem o powierzchni czterystu sześćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych z przeznaczeniem na składowanie materiałów. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w treści odczytanej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I kolejna z naszych uchwał, uchwała w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy na dzierżawę części działki położonej w miejscowości Ostrowite. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści uchwały?
Co to za działka jest?
To jest pod maszt.
Po S K R-ach.
Po S K R-ach, tak. Yy, uchw-, nie widzę. Uchwała yy, zostanie teraz odczytana i przegłosujemy ją. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy na dzierżawę części y, działki położonej w miejscowości Ostrowite. Rada Gminy Brzuze uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na y, dzierżawę części nieruchomości położonej, oznaczonej, przepraszam, numerem ewidencyjnym trzysta dwa o powierzchni stu metrów kwadratowych o księdze wieczystej W L I Y łamane przez zero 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 dwa trzy cztery dwa łamane przez dziewięć położonej w miejscowości Ostrowite. Paragraf drugi. Wyraża zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy gruntu, o którym mowa w paragrafie pierwszym. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierzyć wójtowi gminy Brzuze. I paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w treści odczytanej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie i przystępujemy do punktu dziewiątego naszej sesji i podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto siedemnaście łamane przez zero pięć z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez dziewięćdziesiąt cztery łamane przez zero cztery z dnia trzydziestego września dwa tysiące czwartego roku Rady Gminy Brzuze w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty za zajęcie jednego metra kwadratowego pasa drogowego dróg gminnych położonych na terenie gminy Brzuze. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści tej uchwały? Nie widzę. Odczytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto siedemnaście łamane przez zero pięć z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez dziewięćdziesiąt cztery łamane przez zero cztery z dnia trzydziestego września dwa tysiące czwartego roku Rady Gminy Brzuze w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty za zajęcie jednego metra kwadratowego pasa drogowego dróg gminnych położonych na terenie gminy Brzuze. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto siedemnaście łamane przez zero pięć z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku zmieniającej uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez dziewięćdziesiąt cztery łamane przez zero cztery z dnia trzydziestego września dwa tysiące czwartego roku Rady Gminy Brzuze w sprawie ustalenia wysokości składek opłaty za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych położonych na terenie gminy Brzuze, paragraf pierwszy otrzymuje nowe brzmienie. Ustala się dzienną stawkę opłat a. W wysokości dwudziestu groszy za zajęcie metra kwadratowego pasa dróg gminnych w celu umieszczenia w pasie drogowym obiektów i urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej. B. W wysokości jednego złotego za zajęcie jednego metra pasa dróg gminnych w celu umieszczenia w pasie drogowym pozostałych urządzeń infrastruktury technicznej niezwiązanych z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu drogowego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego w sposób zwyczajowo przyjęty na terenie gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po czternastu dniach od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Kto z...
Pytanie bym miał, jak można.
Mhm.
Czy te, <clears throat> czy te same stawki obowiązują też rolników, którzy worują się w nasze drogi?
Na pewno. Za zajęcie pasa to za zajęcie pasa. Tak.
Czyli to dotyczy wszystkich.
Wszystkich, tak. Dobrze. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w treści odczytanej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. <laughs> Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do kolejnej uchwały. Państwa radnych ma pytania co do treści zawartej w tej uchwale. Nie widzę. Odczytam projekt uchwały wraz z uzasadnieniem i przystąpimy do głosowania. Uchwała Rady Gminy Brzuze z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer jedenaście łamane przez osiemdziesiąt dziewięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Brzuze z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty ze zmianami wprowadzonymi zarządzeniem numer cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Brzuze z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, zarządzeniem numer dwanaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Brzuze z dnia szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku wprowadza się następujące zmiany. jeden. W paragrafie pierwszym ustęp jeden otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty w wysokości dwudziestu czterech milionów pięćdziesięciu siedem, pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych i czternaście groszy, z tego dochody bieżące w kwocie dwadzieścia trzy miliony jedenaście tysięcy jedenaście złotych i czternaście groszy. Dochody majątkowe w kwocie milion czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych. dwa. Załącznik numer jeden do uchwały określający dochody budżetu otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały.
trzy. W paragrafie drugim ustęp jeden otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę wydatków budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty w wysokości dwudziestu dziewięciu milionów czterystu tysięcy stu trzydziestu czterech złotych i dwunastu groszy, z tego wydatki bieżące w kwocie dwadzieścia jeden milionów osiemset trzydzieści sześć tysięcy pięćset siedem złotych i dwanaście groszy. Wydatki majątkowe w kwocie siedem milionów pięćset sześćdziesiąt trzy tysiące sześćset dwadzieścia siedem złotych. cztery. Załącznik numer dwa do uchwały określający wydatki budżetu otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. pięć. W paragrafie drugim w ustępie trzecim litera B otrzymuje brzmienie. Wydatki związane z realizacją zadań finansowanych z udziałem środków, o których mowa w artykule piątym ustęp pierwszy punkt dwa i trzy w wysokości pięć milionów trzydzieści jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy zgodnie z załącznikiem numer pięć. sześć. Załącznik numer pięć do uchwały określający wydatki związane z realizacją zadań finansowanych z udziałem środków, o których mowa w artykule piątym ustęp jeden punkt dwa i trzy otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer trzy do niniejszej uchwały. siedem. Załącznik numer dziewięć do uchwały określający wykaz inwestycji realizowanych przez gminę w roku budżetowym oraz wysokość nakładów inwestycyjnych otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer cztery do niniejszej uchwały. osiem. W paragrafie trzecim ustęp jeden i trzy otrzymują brzmienie. Ustala się dochody z tytułu wydania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w kwocie siedemdziesiąt tysięcy złotych i wydatki na realizację zadań określonych w programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i narkotykowych w wysokości sto siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wyodrębnia się w budżecie dochody w wysokości sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych i wydatki w wysokości osiemset jedenaście tysięcy sto sześćdziesiąt pięć złotych na gospodarkę odpadami komunalnymi zgodnie z załącznikiem numer dwanaście. dziewięć. Załącznik numer dwanaście do uchwały określający plan dochodów i wydatków związanych z gospodarką odpadami otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer pięć do niniejszej uchwały. dziesięć. W paragrafie piątym ustęp jeden i dwa otrzymują brzmienie. Deficyt budżetu w kwocie pięć milionów trzysta czterdzieści dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z zaciągniętych kredytów i pożyczek w wysokości pięć milionów dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące oraz wolnymi środkami, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt sześć ustawy w wysokości pięćdziesięciu jeden tysięcy czterystu dwudziestu jeden złotych i przychodami z niewykorzystanych środków związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych mm, ustawach w wysokości trzydziestu siedem tysięcy siedemset siedemdziesięciu dwóch złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów pięć milionów osiemset czterdzieści dwa złote sto dziewięćdziesiąt trzy złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy zgodnie z załącznikiem numer czternaście oraz łączną kwotę planowanych rozchodów do pięciuset tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem numer piętnaście. jedenaście. Załącznik numer czternaście do uchwały określający łączną kwotę planowanych przychodów otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer sześć do niniejszej uchwały. dwanaście. W paragrafie siódmym określającym limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek oraz emitowanych papierów wartościowych. Punkt drugi otrzymuje brzmienie. Na finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie pięć milionów dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące, w tym na wyprzedzające finansowanie działań finansowanych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej w kwocie dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Uchyla się punkt trzeci w brzmieniu. Na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu emisji papierów wartościowych oraz zaciągniętych pożyczek i kredytów w kwocie pięćset tysięcy złotych. trzynaście. W paragrafie dziewiątym w punkcie pierwszym dotyczącym upoważnienia wójta do zaciągania kredytów i pożyczek oraz emisji papierów wartościowych. Litera B otrzymuje brzmienie. B. Na finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie pięć milionów dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące złotych, w tym na wyprzedzające finansowanie działań finansowanych z, ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej w kwocie dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Uchyla się literę C w brzmieniu. Spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu emisji papierów wartościowych oraz zaciągniętych pożyczek i kredytów do kwoty pięćset tysięcy złotych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w B I P-ie i w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Uzasadnienie czytać, czy jest znane?
Znane.
Znane jest. Dobrze, dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w treści odczytanej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Uchwała została przyjęta. I kolejna uchwała w sprawie przystąpienia gminy Brzuze do realizacji programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwadzieścia. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści tej uchwały? Nie widzę. Odczytam projekt uchwały i przegłosujemy go. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie przystąpienia gminy Brzuze do realizacji programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwadzieścia. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp jeden w związku z artykułem siedem ustęp jeden punkt szósty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym i artykułu szóstego punkt jeden i trzy ustawy z dnia dwudziestego trzeciego października dwa tysiące osiemnastego roku o Solidarnościowym Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przystąpienie przez gminę Brzuze do realizacji programu Asystent Osobisty osoby Niepełnosprawnej, edycja dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwadzieścia, finansowanego ze środków Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brzuze i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienia też nie będę czytał, bo było Państwu radnym dostarczone wcześniej. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I ostatnia z dzisiejszych uchwał, uchwała w sprawie przyjęcia programu osłonowego Teleopieka dla potrzebujących mieszkańców gminy Brzuze na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do treści tej uchwały?
Nie widzę. Odczytam projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Brzuze w sprawie przyjęcia programu osłonowego Teleopieka dla potrzebujących mieszkańców Gminy Brzuze na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rada Gminy Brzuze uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się program osłonowy Gminy Brzuze Teleopieka dla potrzebujących mieszkańców Gminy Brzuze, stanowiący załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Brzuze i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I uzasadnienia też nie będę czytał, bo jest ono Państwu radnym znane. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w treści odczytanej? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została e, przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do punktu trzynastego. Sprawy różne. Czy ktoś w tym punkcie chciałby zabrać głos? Dziękuję. Nie widzę. Chcę podziękować wszystkim Państwu radnym za przybycie na dzisiejszą sesję i zamykam dwunastą sesję Rady Gminy Brzuze.